O, i tak to właśnie wygląda. Czyli teraz mogę sobie sprzedać te kostki. Jak tak. Albo coś z nich zrobić. Nie wiem, ciężko stwierdzić. Ale już mam tutaj przyjaciele. Tutaj nic nie mam. Skaczący pumpkin, jak to bym powiedział. O, tam jest ten. Misja. Treningówka pewnie kolejna. Zwykła ryba. A, czyli to już jest gotowe do użycia. Dobra, pojmuję. A i będąc w mieście dopiero regeneruje nam się energia. Dobra. Co to jest? Requirement, mam tyle. Kill 10 Skeletor, 10 remaining. I Champion Reward. Dobra. Inventory. No to tak, kości już mam. A, jeszcze 10 skeletorów zabić. Dobra. O, była beczka. Dobra. Okej, co to jest? Niech będzie, że tylko 3. Strzały by się przydałoby zrobić, ale no niestety nie mam za bardzo tych żelaza. O, dobra. No 1 na 1 mam, tylko teraz muszę tych kościotrupów. Chyba że tam od tego... Nie, nie. Jak pamiętam, to chyba tam nie było można, że Start Adventure. Dopiero jak się idzie do tego Adventure Pass, to wtedy dopiero można.
Co tu jest? Tu jakiś jeszcze inny przeciwnik. Standard melee, melee, melee i melee. Found in 3 Adventures. A to pewnie oznacza, że ten. Dobra, jeszcze raz, tak. The shift key, the stop your moment. You can. A. O kurde, ci są jacyś wytrzymalsi. To dlatego dostałem tyle ryb. To tłumaczy. Dawać monety. Dużo? Chyba 64. Trochę mało, ale dobra. No ja myślałem, że te 200 parę HP na początku to chyba trochę ciut dużo jak na. A, shiftem, czyli po prostu taki zwykły atak, a prawy przycisk myszy to ten potężny atak. Jo. Który zabiera energię, a shiftem można sobie spokojnie atakować. Nie zabiera żadnej energii. Dobra, pojmuję. O to chodzi. Gdzie tu jest jakiś? No. A ja myślałem, że tylko się da tym silnym atakiem, ale dobra. To teraz wiele tłumaczy co i jak. Tu jest coś może? Nie, nie ma. Dlaczego wtedy gra o tym na samym początku nie powiedziała? Dlaczego za drugim podejściem tylko? Dobra, ma się jedną kość, no to ma się jedną kość. Iść prosto przed siebie, tam na nic nie patrzeć. No dobra, patrzeć, gdzie są skrzyneczki, czy beczki, cokolwiek. Bo wtedy nie udało mi się wszystkiego zdobyć jakoś. O, o, kolejne kości. Dobra. Moneta.
Można gasić ten? Nie, nie można. Dobra. Tu jest przejście, a więc interakcja. A więc tak, coś może... A, tutaj jest. Kolejne małe kości. Czyli tego się nie da zniszczyć, dobra. Dobra, trochę przy mało energii mam, tu już się nie da na razie. Ojej, coraz bardziej... A tutaj jest wyjście, no to już dobrze można zapamiętać, gdzie jest. Trzeba wszystkich pokonać. Dodatkowo 4 sloty to ja nie wiem, czy trzeba być memberem chyba, żeby było odblokowane. Ciężko mi to stwierdzić. O, to na razie nie pójdę. I pierdut. O, dobra, skrzynka. Tylko pieniądze. A, tu zablokowane kolejne. Kolejne kości. No.
Dobra, to już się otworzy od razu. Ale całkiem śmiesznie wykonane te skeletory są. Tu gdzieś na pewno musi być jakiś przeciwnik. A was nie za dużo trochę? Ajdź. Jeszcze gdzieś są. Kurczę, tylko gdzie? A tam jeszcze, no. Dobra. A teraz się nie dziwię, czemu są te tak zwane potionki szybkości. Ale chybiłem. Na tyle HP to przyznaję, te 22 HP jak stracę, to nic takiego jeszcze. Ale przydałoby się nie tracić tak HP za bardzo. A, zrobiłem już odpowiednią ilość, żeby otworzyć portal. O, dobra. Nie ma skrzynki, nic. No dobra, no to teraz można wrócić. Oj, trochę mało złota, no przyznaję. I znowu gdzieś przedmiot się zagubił.
Dobra, ciekawe, czy misja wykonana. Już? Dobra, się udało. Champion. A, dobra. Ability to roll. A, właśnie. Czyli Secret Stash Slot, Relic Slot. No właśnie, są na te zwykłe i te właśnie Max Energy. A właśnie, czyli będzie trochę szybciej czasami. O, zadania! O, chwasty. Of the Wonder Token. Fish Sources. Cook Meals. Trochę słabo, że nie pisze, o co chodzi. A, w sumie ugotuj mięso, fish resources, czyli po prostu złowić te rybki. Wonder. A, i to to. A, i można price list. A, nie mam tych. Ale tu można monety, strzały, pierścionek, rybę, miksturki, jakieś coś kopalnego. Szkatę. Muszę powiedzieć, co tu jest największym gównem. Chyba ryba. No. A co to za trawa? Ale dużo za nią mogę dostać. Za to. A, żeby ją sprzedać, muszę schować do pudła. Kupić, nie kupić? No dobra. I nie wiem, co to mi da, ale dobra.
O, dobra. No i co? HP też odrosło, no. <laughs> Ale zwiększyło się. A teraz tak. Łowienie ryb, kopanie i tym podobne, bo to też chcę sprawdzić, o co w tym chodzi, a nie tylko walka. Dobra, to zobaczymy jeszcze te inne takie drobne możliwości. Tu niby na rybę jest zaznaczone, ale chyba... O, zobaczmy, co tu jest do stworzenia. Aha, potrzebuję deseczki. A to już membership jest potrzebny. Naprawdę? O Boże święty. Dobra. Skillbook, właśnie. A więc cook meals i fish resources. Ale skąd mogę te rybki wziąć? Dobra, chyba pora. Chyba kolejny chyba. O, dobra, co to jest? Arrow Shafts. A, czyli coś tutaj było porzuconego, dobra. A tu można i łowić, ale... A, dobra. Tu tylko kopać, ale... Czyli są across to forgotten artifact. Dobra. Breakable. Some items on are breakable contains. Sometimes contains valuable items, so keep an eye out of them. Aha, czyli accurate critical hit. Atak, a więc gdzieś tu musi chyba być w procentach, ile jeszcze zostało. Bo to wszystko breakable jest, więc może się zniszczyć. Accurate, critical hit. No dobra.
O, fajna ta ruda, ale nie mogę jej złożyć. A może to tylko... O, a co tutaj? Chyba jakoś niekoniecznie tu mogę coś zrobić. To co wnioskuję. A, obrażenia są rozdzielane, dobra. To tłumaczy wiele. Coś tu, o. A, wystarczy do tego podejść. Tu kolejny. Po 50 chyba energii to zjada. No. A, to chyba do wykopania, ale... No właśnie, do wykopania, a ja kilofa nie mam w ogóle. No, critical hit. Ale pustka. Tylko te świecące takie kałuże tutaj też są. A ja nie mam nic, żeby użyć. Żeby móc cokolwiek użyć, o. O właśnie. Nic a nic.
O kurde, trochę i za dużo tutaj mi się zrobiło. Serio, miss? Aj. No to już takie 10% hapsa praktycznie straciłem, więc trochę jednak muszę być ostrożniejszy już. Bo stracę kości, jakie zebrałem. Dawać mi jakieś relikty czy coś. Ale muszę przyznać, że taki dungeon to raczej taka delikatna muzyczka jest. O, serio? Aj. Czemu ja tak muszę lamić, że tak powiem, i dostawać po dupie, że tak też powiem. Bum, dobra. Chociaż tym razem coś lepiej poszło mi. Nie lubię tych szybko zapierdalających. O, 302.
Aj, dostałem. Ciekawe, jak się ta broń niszczy. Nie chcę się przekonywać. Widać, że dopóki więcej potworków nie zabije, to wtedy i portal się nie otworzy. 12 monet. Straszne. Za dużo na tym się nie zarobiło. Ale może uda się więcej. Wiem na pewno, że strzały będę musiał sobie załatwić. I to jest pewne stwierdzenie. Nie. Nie. <laughs> Przez chwilę animacja chyba coś się tak lekko pobugowała. O, dobra. Dostanę coś więcej? Nie. Tylko monety z tego. Aj. No tu już trochę więcej tych monet, no ale... Trochę mało, mało no. Ja chcę więcej. Trochę nie rozumiem, bo ona ma być na język polski, ale jednak głównie jest angielski. No bo tutaj jest na przykład bones.
A, już portal się aktywował, dobra. Co, ile to warte? 15. Kość 7. Czyli już będę wiedział, że bez kilofa ani innych narzędzi lepiej się nie wchodzić do takiego dungeonu. Albo mi się wydaje, albo gdzieś tu jeszcze był jakiś podporek. Dobra, nie wiem, ciężko stwierdzić. Wiem na pewno, że bez narzędzi nie warto iść. No i co? Market Value Estimate. O, no znów coś jest nie tak. Znowu coś pominąłem.